Dziękujemy naszym gościom, dziękujemy wszystkim osobom, które dzisiaj są z nami. To jest coś niesamowitego. I zróbcie hałas sami dla siebie.
I'm so far away from home, in this desert of regrets.
Daj mu trochę wędlinki, co?
Nie.
No daj mu!
Nie, bo będzie tu przyłaził. Dam mu, jak zjem.
I tak będzie siedział. Śniło mi się, że Aneta, czyli nasza główna wokalistka, nie przyjechała i wysłała tylko swoich tam dwóch um, pracowników. I oni puszczali muzę z jakiegoś radia, w ogóle nie było głośno, prawie nikt się nie bawił. Chciałam ich wywalić i że podłączam swoją muzykę, a oni powiedzieli, że nie dadzą mi kabla. Czy wy przyjedziecie? Przyjedziecie?
Wszystko zaczęło się od jednej imprezy, gdzie jako no, szczeniaki na dobrą sprawę, to były te klimaty, ta domóweczka, wspólne, wspólna zabawa, jeszcze alkohol poniżej osiemnastego roku życia. Karola mi od razu wpadła w oko. Dosłownie od razu. I to tak od razu, że ja przez całą imprezę chodziłem za nią.
Michał zaserwował mi pyszną pizzę, pachniał przepięknie, miał piękne perfumy i skradł moje serce. Nie, nie skradł mi od razu serca. Łaził za mną strasznie.
Szczerze, na początku mnie nie widziała.
Po jakimś czasie stwierdziłam, kurde, w sumie fajny ten Michał. I zaczęliśmy pisać.
Kupiłem pierścionek, zabukowałem loty. Gdzie? No, kochamy kuchnię włoską.
Marzyła nam się podróż do Rzymu bardzo długo. Yy, też ze względu, w sumie głównie ze względu na jedzenie.
Więc polecieliśmy właśnie do Rzymu. Cztery dni zwiedzaliśmy, jedliśmy pyszne jedzenie i ostatniego dnia e, poszliśmy na spacer.
Pojechaliśmy na taki punkt widokowy i nawet nie myślałam o tym, że coś się wydarzy.
No i podziwiamy widoki. No i mówię Karoli, że poproszę tutaj pana obok, żeby nam zrobił zdjęcie.
I nagle widzę, że coś wyjmuje z tego plecaka. Mówię, o, wiem, wiem, co się wydarzy.
Klękam, głos mi się łamie, zadając to kluczowe pytanie.
No i powiedziałam tak, oczywiście. Tu jest mój piękny pierścionek. <laughs>
Od kiedy pamiętam, łączyła nas nie tylko wielka miłość, ale również wielka przyjaźń. Wszystkie wspólnie spędzone lata, niezapomniane chwile, wyjątkowe podróże i pojawiające się wyzwania i to, w jaki sposób sobie z nimi poradziliśmy, tylko pokazały mi, utwierdziły w tym, że jesteś osobą, z którą pragnę spędzić każdy kolejny dzień mojego życia. Przy której chcę się codziennie budzić i z którą chcę zasypiać. Dla której chcę przygotowywać wspólne kolacje, dla której chcę być opoką i wsparciem w każdej chwili.
Michale, gdy myślę o tym dniu, serce zaczyna bić szybciej, a uśmiech sam rysuje się na twarzy. Zawsze pragnęłam cię bardzo. Dziś chcę cię jeszcze mocniej. Chciałabym, aby miłość, która dzisiaj przepełnia nasze serca, nigdy nie zgasła. Z tobą na zawsze i wszędzie. Razem możemy wszystko. <laughs>